Cześć i czołem, Lamer z tej strony. Chciałem powiedzieć coś głupiego, ale się powstrzymałem. Haha, nie, nigdy się nie dowiecie, co to było. To będzie mój sekret i wezmę go do grobu. Zobaczymy, co tam w Ekstraklasie ciekawego możemy znaleźć. Naprawdę, jeżeli chodzi o ten mój ostatni zakup, czyli te saszetki, 72 ich było. Polska język, trudny język. To naprawdę bardzo, bardzo dużo świetnych kart wpadło. I mam nadzieję, że trend się utrzyma. Zobaczymy. Owalembo, Janota, Banaś, Stewanowicz. Gwiazda po prostu. Papadopoulos. Pomyliło mi się z Papastafopoulosem, bo to oczywiście jest Euro i Champions League. No i jeszcze Zbozień jako gwiazda. W pierwszym bez rewelacji. Zobaczymy, czy drugie opakowanie będzie trochę lepsze. Oczywiście jak zacząłem otwierać w ten sposób, żeby nie było tutaj widać odwróconej karty, to zaczęły przychodzić beznadziejne karty. Mam za swoje. Chciałem być sprytny. Okej, idziemy dalej. Janicki, Kiełb, Gliwa, Ostrowski, Pietruszka i... Yeah! Kluczowy zawodnik! Fantastycznie. Niestety jest to chyba moja powtórka. Ale jeżeli ktoś ma na wymianę jakiegoś fajnego kluczowego zawodnika, to jak najbardziej bardzo chętnie wyślę Łukasza, żeby zwiedził wasze rodzinne miasto. No dobrze, ale mamy pierwszą naprawdę wartościową kartę świecącą. Nie no, to po prostu ta saszetka jest niemożliwa. Dobra. Masakra. Żeby przynajmniej nam wynagrodziła te wypociny. Dobra, patrzmy. Hamalainen. Norambuena. Kręcimy. Kaczmarek, Bartkowski, Stawarczyk i... Ło! <laughs> No nie! Ale jaja! Pierwszy raz w życiu coś takiego mi się przydarzyło. No ja rozumiem, gdyby to był nawet star player czy coś tam, bo to częściej <laughs> występujące karty, ale kluczowy zawodnik Łukasz Madej chyba był bardzo popularny w tej serii. A przypomina mi to, jak otwierałem Champions League chyba setkę i w przeciągu no chyba dwóch odcinków wpadł mi dwa razy Cristiano Ronaldo, ale jedna karta po drugiej to jest jakiś Matrix. Fantastyczny. Nawet mnie to nie irytuje. <laughs> Po prostu fajne wspomnienie będzie z tego. <laughs> Niemożliwe. Dobra, może po prostu kuknę, bo już mnie to trochę irytuje. Dobra, tutaj nie ma nic specjalnego, więc mogę otworzyć jak człowiek.
I patrzymy. Kędziora, Nakoulma, Skrzyński, Strąg, wschodząca gwiazda Dźwigała i Masłowski. Ostatnia saszetka tego odcinka. Patrzymy. Nie wiem, czy tam coś jest, czy nie ma, ale tak na wszelki wypadek się zabezpieczymy. Ciekawa sprawa, że chyba już drugi odcinek, jak mi nie wypada ani bramkarz, ani ulubieniec. Ale mamy dwóch <laughs> kluczowych zawodników. Toż to normalnie bliźniacy madejscy. Madej, bliźniacy Madej, nie wiem, czemu powiedział madejski. Sokołowski, Steinbors, Rogalski, Nalepa, Gwiazda Sarki, Gwiazda Szymon Pawłowski. Dobra. <laughs> No cóż, jest co wspominać. Ja na pewno będę ten odcinek z łezką wokół sobie przypominał. Kurczę. No po prostu bezcenne. Nawet nie będę narzekał, że to nie jest Top Master podwójny. Żartuję. Fantastyczna sprawa. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja będę miał na pewno cały dzień uśmiech na twarzy. Trzymajcie się, pa.